Nie ma problemu, jest ciepła woda, można się wykąpać, mogę się codziennie wykąpać, nie ma problemu żadnego.
Totalnie.
Nie ma żadnych rachunków, nic mnie nie interesuje, mam swoje.
Nie płacąc żadnych rachunków.
No i można żyć bez sieci. Można. To lampka świeci, to znaczy, że wyświetlacz, że sterownik działa, nie?
Mamy przykład z Dorotą. Aha.
I ładuje to, nie? Jest gorąca woda, aż parzy.
Mhm.
No, mogę, nawet, o, można sprawdzić.
<laughs> Pójdzie para. Jak jest gorąca, pójdzie para.
Musi iść para! Musi iść para!
Ogląda i, i chciałby się czegoś więcej dowiedzieć.
Dorota by chciała trochę pomóc, ale o, jej się nie chce, coś taka leniwa się zrobiła. Ona tylko w ogródku by robiła, no, tylko kwiatki i kwiatki tam. O, a tu...
Dorota cały dzień w lesie siedzi, może dlatego.
O, o, no może dlatego, no.
Się naogląda tych drzew, drewna się naogląda.
<laughs> Że, no to już nie chcę patrzeć, nie?
Cześć i czołem, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Na naszym kanale zajmujemy się propagowaniem off-gridu, propagowaniem życia poza siecią i propagowaniem tych wszystkich rozwiązań, które pozwolą Wam żyć bez płacenia rachunku. Dzisiaj jesteśmy tak, słuchajcie, na budowie, zobaczcie, spójrzcie. Mamy tak, jest więźba, jest agregat, jest Rysiu. Cześć Rysiu!
Cześć, cześć, witam, witam. <laughs>
<laughs> Słuchajcie, i teraz tak. E, dzisiaj zajmiemy się razem z Rysiem falownikiem. I teraz tak.
I buforem też posadzkę mamy zalaną.
Buforem też? Falownikiem. Posadzkę? Jaką posadzkę?
Zalaną pod bufor.
Że zalałeś?
Tak.
No dobra, no to w ramach wstępu powiedz, co zrobiłeś.
No. Jest zalana posadzka.
Ale co przygotowałeś? A ja, ty, fuck!
Posadzka.
O, no ci powiem elegancko.
O, izolacja ładnie. I pod buforek jest przygotowane.
O, no, no.
Płytki będziemy kłaść.
A, słuchajcie, to tutaj jesteśmy już teraz w części, która będzie kotłownią.
Już. No. Kotłownią, znaczy kotłownią, takim e, gospodarczym pomieszczeniu. Tu będzie łazienka, a tu będzie ten gospodarczy. No i tu będą te płytki położone, ładnie położymy płytki. No. I buforka, buforka sobie podłączyć jak najszybciej.
Krok po kroku. A ja zauważyłem, powiedz mi właśnie, e, bo zauważyłem, że tak. Tu podłoga, tu trochę izolacja, tu trochę ściana.
No, wszędzie po trochu, wszędzie po trochu.
Ty lubisz sobie urozmaicać czas.
Tak, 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 bo trzeba wszystko zaplanować. A nie, szybko, szybko, o, a tego nie zrobiłem, tego. A tak po kolei to ja już wiem co i jak. Dlatego za, zalałem tą posadzkę po to, żeby później można było rozprowadzić ogrzewanie podłogowe. A jak to rozprowadzić? Więc musiałem zakupić Rozdzielacz.
To pokaż ten rozdzielacz. No jak już, jak już lecimy, no to, to już...
No już tu pokazuję, tu do łazienki. Ten rozdzielacz będzie, będzie zamontowany
Okej. Tutaj.
w tym miejscu.
Aha, dobrze. Bo tu będzie łazienka. W tej części, tak?
Tu będzie łazienka, nie?
No pralka jest.
No i tu będzie zamontowany ten rozdzielacz. A żeby robić dalej posadzkę, to muszę mieć ten bufor postawiony, żeby go podłączyć pod rozdzielacz.
Dobrze. Okej.
Bo później już nie da rady, bo jak później trzeba rozkuwać.
No tak, tak, tak.
No. A tak, będzie posadzka, będzie tego.
A przyznaj się, yy, kładłeś kiedyś instalację pod taki bufor i pod ogrzewanie podłogowe?
No tak próbowałem trochę, <laughs> ale, ale, ale tam troszkę się języka za tego, może, może widzowie coś podpowiedzą.
<laughs> Pierwszy raz? Tak?
Na pewno coś tam będą mieli tam takiego, żeby coś, jakieś tam tajniki zdradzić, takie tam, jak to zrobić, jak to, żeby to podpowiedzi takie małe.
Czekamy na podpowiedzi.
Mamy bufor, mamy rozdzielacz, jak to zrobić, żeby to y, y, z kominka oczywiście będzie, kominek będzie i z kominka będzie z płaszczem wodnym kominek i z kominka będziemy mieli y, y, zasilanie bufora.
Tak. Też.
I to przez wymiennik, czy nie przez wymiennik, jak to zrobić, żeby to funkcjonowało dobrze.
Oprócz tego jeszcze w tej chwili jest ciepła woda ze sterownika i z paneli.
Tam, tam, tak, tak.
Czy to działa?
Tam. Działa, działa, sterownika działa. Oczywiście sterownik nie wyświetla, no ale mam inną metodę, żeby sprawdzić, czy, czy sterownik działa.
A.
<laughs>
<laughs> czyli, czyli działać działa, jedynie co się okazało, to niestety z jakiegoś powodu wyświetlacz nam padł, tak?
Wyświetlacz nie, a jak podłączę lampkę, to lampka świeci, to znaczy, że wyświetlacz, że sterownik działa, nie?
Aha.
I ładuję to, nie? Jest gorąca woda, aż parzy.
Mhm.
No, no nawet, o, można sprawdzić.
<laughs> Pójdzie para, jak jest gorąca, pójdzie para.
Musi iść para! Musi iść para! Musi, musi parować.
<laughs> Także jakby kto, słuchaj, jakby ktoś nie wierzył, to już w tej chwili uwierzył.
Musi parować, no. No, także damy rady, mamy ciepłą wodę, jest wszystko ok.
Dobrze. Super.
Funkcjonujemy tak, jak funkcjonujemy.
Czyli, czyli właściwie w momencie, kiedy przyjdzie ten duży bufor, pokaż go nam. Ja, bo widzisz, my go tam ostatnio nie wszyscy widzieli.
No bufor jest na zewnątrz, oczywiście rozebrany już jest, nie?
Idziemy, idziemy. Tak? A, okej.
A po to, żeby go wnieść, trzeba było go rozebrać.
A, otulinę.
No, mamy go rozebranego i go, no i będziemy <laughs> te tysiąc litrów będziemy to podłączać, nie?
O, no jest. To jest kawał konia. Duży. E, z tego, co ja pamiętam, to ty mówiłeś odnośnie tego, że ten bufor to tak idealnie to, co chciałeś.
Tak, tak, tysiąc litrów to tak był akurat, tak, Żeby to zdało egzamin, nie? No.
Powiedz mi, ty w swojej karierze ile takich domów drewnianych postawiłeś?
O nie, ja to na Skandynawii robiłem i u siebie tylko jeden domek postawiłem, nie?
Swój.
Swój domek postawiłem, dwieście siedemdziesiąt metrów, taki domek drewniany, nie?
Mhm.
Dwupiętrowy, no. A tak to na Skandynawii w Oslo tam pracowałem trochę, tam trochę się tak, jak to się dokształciłem, nie?
A ten... To ile tamtych domów postawiłeś?
No tam to, to chyba trzy, no.
Tak?
No, takie trzy małe domki tam. <laughs> Trochę, trochę było przeróbki, domek dobudowany do, do starego, dobudowany nowy, taki, takie, takie, takie tam bajery, nie?
Aha. A powiedz mi, jak się sprawdziła, bo jesteśmy, no można powiedzieć, że już odpuściło, chyba już puszczą te mrozy, co?
Mhm.
W tym roku? Będzie, będą jeszcze mrozy, jak czujesz?
No będą, będą, będą jeszcze.
Jeszcze przyjdą?
Jeszcze przyjdą, muszą przyjść. No.
<laughs> Powiedz, jak ziemianka.
<laughs>
Pokaż ziemiankę.
A ziemianka jest super. O, ocieplenie jest super, tu też, o, wełna jest ocieplona.
Idziemy. A nie boisz się, że jak w tej chwili jeszcze nie jest, to...
Nie ma się czym bać, wełna to nie, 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 bo to oddycha, wełna oddycha, nie?
E, ale nie, na, nie, nie, nie napije wilgoci z powietrza tak jak teraz? Aha.
I co jest lepsze? Wełna jest lepsza pod tym względem, że to jest materiał naturalny. To nie jest chemia, to nie jest styropian, to jest naturalny. I jeśli chodzi o cenowo, to jest w tej samej cenie co styropian.
Jeden pies.
Jak, jak ktoś chce ocieplać, to proponuję tylko wełną, nie?
To są twoje doświadczenia.
Moje doświadczenie to wiem, że tu mam, mam wełny dziesięć i piętnaście, dwadzieścia pięć wełny, to jest budynek ciepły. No, a ziemianka jak ziemianka. No.
Idziemy, pokaż tą ziemiankę. Dawno nie byliśmy.
Dawno nie byliśmy, ale ziemianka to jest, ziemianka jest super.
Jak już mam cię pod ręką, to lecimy.
No.
Czyli polecasz wszystkim?
Tak, tak, polecam wszystkim ziemiankę. Już pokazuję.
Teraz tak, tutaj rzut, rzut okiem z zewnątrz, tak, mamy schody, są schody.
No.
Tutaj jest ziemia, no to jak jest ziemia, to jest ziemianka. Idziemy do środka. Dobrze.
Proszę. Cebula nie rośnie.
Słuchaj, na zewnątrz jest ciepło, tu jest zimno.
Tu jest chłodno, tu jest e,
A, ty masz termometrzyk.
no, trzy stopnie.
Ile?
trzy.
A nie, no nawet cztery chyba.
cztery, no trzy, cztery stopnie.
Cztery stopnie.
No, no.
Cztery stopnie. Dlaczego mówisz, że jest dobra?
No dlatego, że tak, cebula nie rośnie. Ziemniaczki, proszę bardzo. Ziemniaczki praktycznie nie rosną. To tam takie małe kiełki się, ale dotkniesz ręką, ale dotknij ręką, ale jakie zimne.
Mhm. Ale są twarde? Twarde. Zimne, no faktycznie.
Zimne, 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 no i twarde, no.
Zimne i twarde, bo też się sprawdza jak ziemniak.
No. I chodzi o to, że Jest chłodno i mamy cyrkulację powietrza. Ze studni leci nawiew i jest wywiew, nie?
No.
Jest cyrkulacja powietrza.
Czyli nie skiśnie się tutaj powietrze.
Nie ma wilgoci i to jest wszystko oddycha. No dlatego jest chłodno, bo ze studni chłód wciąga, nie?
A e, e, latem, a zimą ciepłe.
Zimą było chłodno,
Zimą idzie ze studni ciepłe, bo nad taflą e, wody na trzech metrach jest cieplej niż na zewnątrz.
jest cieplej i nagrzewa tu, w ziemiance, no wiadomo. No i dlatego mamy tu, że nic nie zamarzło.
Aha. Ale woda, powiedz mi, woda y, przez cały czas jest tutaj w tym hydroforze i zimą, pomimo tego, że były mrozy.
Tak. Nie, nie, tu nic nie zamarzło, tu jest wszystko okej. Tu nie, tu, tu może być minus dwadzieścia na dworzu, tu nie zamarznie. Nie? W ziemiance nie zamarznie.
Dobrze, ale teraz my, w, my wcale nie jesteśmy głęboko, bo to jest na ile właśnie ty zakopałeś?
Metr. Metr, metr ziemi.
Pod gruntem, jak gdyby grunt, metr.
Od gruntu metr, nie? No.
A duża jest ziemi nasypałeś tutaj na tym, tym?
No dwadzieścia centymetrów gdzieś tak.
Czyli wcale nie jest za dużo.
No nie, no nie, ale jest dobrze, bo ze studni wciąga zimą, wciąga to ciepłe ze studni i jednak nachodzi i wylatuje, jest cyrkulacja.
Nie. I wylatuje. I cały czas miałeś te wyloty otwarte?
Tak, tak, cały czas jest wylot otwarty, jeden i drugi, nie?
Aha.
No, no i także jest super, nie? Tu trochę wilgoci jest, to jest mokra ściana z tego względu, że tam jeszcze nie jest skończone, bo tam dopiero tam ten maszt jest postawiony, tam ma być tam, ten wiatraczek tam sobie latać, nie? Z tej strony jest już bardziej sucho, nie?
Ale już... Aha, okej, dobrze.
No to kwestia
A co tutaj ty, ty, tym peszlem to będzie przewód od wiatraka?
zasilanie do, do, do e, wiatraka.
Do wiatraka.
Do wiatraka.
Nasi stali widzowie ciebie doskonale kojarzą i, i, i znają, wiedzą.
No i tu będzie ten wiatrak postawiony, zobaczymy, co tam będzie się sprawować, jak się będzie sprawował, czy to będzie działało, czy nie.
Mhm.
To się okaże.
A powiedz mi, bo Dorota wspominała, ja pamiętam jak gdyby, że trzeba też widzom powiedzieć, że tych drzwi tutaj nie było.
No nie było i też nie zamarzło.
I nie zamarzło.
I nie zamarzło. Nie zamarzło.
Czyli pomimo tego, że tu na zewnątrz było minus piętnaście dwadzieścia stopni,
Nie zamarzło. No, bo jest cyrkulacja powietrza, bo cały czas ze studni tam, wiadomo, ze studni nawiew, pokażemy studnię.
pokażemy studnię. Idziemy. Jak już lecimy, to
No i ze studni, ze studni idzie nawiew, nie? No oczywiście tu jest, tu jest ta przerwa, nie? Żeby to tam powietrze tam, no.
powietrze zaciągnęło.
Mamy studnię, nie? I, i tam wlatuje woda i tu jest ciepłe, to tak jakby piec był.
Proszę bardzo.
Studnia to zimą to działa jako ogrzewanie, jako piec, jako ogrzewanie.
Zawsze parę stopni na plusie poda.
Zawsze te, te plus cztery tam w tej studni jest, bo woda nie zamarza. I, i do ziemianki idzie to ciepłe powietrze.
Dobrze. Tutaj, gdzie idzie ta niebieska rura, wchodzi.
Tak, tak, tak. Tam wchodzi i to jest wykorzystane do zasilania do pompy i do wody.
Mhm. Tu. Dobrze. Woda, widzę, jest dość czysta.
Oj, wysoki poziom.
Dość czysta, bo widać,
No czysta jest, bo nie, tu jest na wierzchu brudna, wiadomo, bo to, to się oczyści potem, nie?
ale też warto powiedzieć, warto powiedzieć, że e, pod e, ta woda, z której ty korzystasz, o parę metrów w dół jeszcze.
To, to jest tam głębi. Tak, tak, tam trzy metry niżej, nie? No.
Czyli to, co widzicie, to jest kwestia...
To na wierzchu to, to nie do spożycia.
Nie, to jest pół metra tej wody jest na zewnątrz.
O, mhm, mhm.
Tak, dobrze mówię?
No więcej, no prawie metr, prawie metr, prawie metr.
No, no tak, dobrze mówię. Pół, prawie metr. Później jest żwir.
No i tam, no.
Czyli dwa metry żwiru i dopiero woda jest brana, czyli ta rura, którą tutaj widzicie, tą niebieską, ta rura, która wchodzi, to ona pobiera wodę spod żwiru, spod dwóch metrów żwiru.
Mhm. Tak, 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 tak. No i tak to, tak to, tak to wygląda, no. Niewykończone jeszcze, ale to pomalutku się zrobi.
Czy coś byś inaczej zrobił z ziemianką?
Nie, nie. Ziemianka tak już jest tak, jakby powinna być, nie? Ewentualnie mogłaby być troszkę większa. <laughs>
Czyli to, że za mało miejsca w środku jest?
No, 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 no nie, ale jakby, jakby miał ktoś większy areał, pół hektara ziemi, nie? No to by musiał mieć tą ziemiankę większą, żeby sobie zgromadzić jabłka na zimę, to wszystko, to by musiał przetwory, to by musiała być większa. A my mamy tylko pięćset metrów tutaj, to, to nie potrzeba jest dużej ziemianki, to wystarczy taka malutka, nie? Chodziło o to, żeby tą wodę mieć tam, by ten hydrofor tam stał, żeby nie zamarzł, nie? Prawda?
A poza tym pompa hydroforowa troszkę hałasuje zawsze, jak się odpala.
No ona tak nie, akurat, akurat ta pompa tak mocno nie hałasuje, bo to jest ta głębinowa, nie? To ona tak nie hałasuje, ona tam w środku jest, nie? To w domku nie, tam nie, praktycznie nie słychać, nie?
Mhm.
No ale
Słyszałem, że już się przygotowujesz pod okna.
tak, tak.
Idziemy, pokaż okna.
O, o, okna dachowe będziemy montować.
Ile dom po podłodze ma?
Proszę?
Pamiętasz? Dom po podłodze, ile metrów kwadratowych tutaj będzie miał?
O, to jest dość dużo, bo to jest osiem na dziewięć. osiemdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni, nie?
Aha.
Bo przez tą, przez tą tutaj, nie?
Mhm.
No i tu będą te witrynki powstawiane.
Aha, czyli tak, czyli tutaj mamy szklarnię. Czyli nasi widzowie, którzy...
Tak, taka, taka szklarnia, nie?
Tak, nasi widzowie, którzy... E,
Miała być szklarnia, a zostało tak, że to będzie taki ogród zimowy, o, jakby to powiedzieć, taki ogród zimowy. Nie szklarnia, tylko ogród zimowy, nie?
Okej.
I żeby jakieś to słoneczko, tak, żeby jakieś słoneczko było, no to okna dachowe.
Okay. Coś w rodzaju oranżerii.
Zaplanowaliśmy cztery okna dachowe, bo tak akurat rozstaw krokwi tak pasował, żeby cztery.
Mhm.
No można by było pięć, sześć wstawić, ale tak pasowało, żeby te krokwie tak pasowały, no to tak cztery. Ale mamy tu na dole okna, tu będą okna z jednej, z drugiej strony, także nie ma problemu.
No, my działamy z tymi oknami.
Tu będzie bardzo ładne pomieszczenie.
Tak, tu będzie pomieszczenie.
I tu będzie świetne, bo będzie z jednej strony latem izolowało przed gorącem.
Tak, i tu mamy w planie, mamy w planie tutaj w tym, w tym, w tym końcu tutaj, tutaj zostawić jakiś magazyn energii, postawić tu. Nie wiem, czy jakaś tu ścianka nie powstanie potem gdzieś tutaj, nie?
Mhm.
Gdzieś tu może w tym miejscu, nie?
Mhm.
Żeby to o, o, mieć taki gospodarczy tutaj w tym miejscu. No nie, nie wiadomo jeszcze, coś tam się tam zaplanuję, dopiero to wyjdzie w trakcie. <laughs> Dlatego, dlatego ja lubię robić tak. Wszystko po trochu, a potem dopiero kończyć. <laughs> Bo, bo tam człowiek co pomyśli, a może to inaczej zrobić, a może tego, a później trzeba przerabiać. A po co? Najlepiej jak to się tak pomalutku. No.
No tak, każdy ma swój plan.
My mamy czas, mamy czas, mamy czas. Tu będzie też ogrzewanie podłogowe zrobione, nie? Oczywiście tutaj będzie półka na kwiaty, nie? Zrobiona taka, dlatego nie dawałem okien do dołu, nie? Z tego względu, żeby tu zrobić półeczkę taką, tam trzydzieści czterdzieści centymetrów i kwiatki będą, czy jakieś rozsady dla ogród, czy pomidorki, tam, tam pietruszka, fasolka, <laughs> takie bajery tam, nie?
Okay.
No. Tak to wygląda, no. Także na razie, no to co, no to kończymy pomału, kurde, robimy to, no. Coraz dalej się zamyka, jeszcze trochę, tylko tu trochę popada, tam trochę popada, no to no niech sobie tam ten deszczyk pada, no, to nie przeszkadza tam, no.
Taki urok.
Jak, wy, jak popada, to i wyschnie, no.
No tak, tak. Poza tym też trzeba powiedzieć, że ty robiąc konstrukcję przewidziałeś to, dlatego ją zabezpieczyłeś.
No. Tak, dlatego ją pomalowałem, zaimpregnowałem, żeby to nie czarniało, nie, żeby to tak tego, nie. Ale to już no, też mi trochę to za długo trwa, <laughs> bo, bo też już tak, kurde, trzeba było to zam-, zamknąć jakoś tak najszybciej, no ale ile idzie, tyle się robi, nie? Bo to dla, dla jednego człowieka to trochę dużo jest, tak, żeby to...
Sam to robisz?
No, no sam człowiek tu robi, no ale staramy się, staramy się.
Ja wiem, specjalnie zadaję, specjalnie zadaję takie pytania, jakbym nie wiedział, bo być może ktoś pierwszy raz ogląda i, i chciałby się czegoś więcej dowiedzieć.
<laughs> No. No. Dorota by chciała trochę pomóc, ale o, jej się nie chce, coś taka leniwa się zrobiła, ona tylko w ogródku by robiła, no, tylko kwiatki i kwiatki tam, o, a tu, no, no, no może dlatego, no, <laughs> że, no to już nie chcę patrzeć, nie?
Dorota cały dzień w lesie siedzi, może dlatego. Się naogląda tych drzew, drewna się naogląda?
<laughs>
Kwiatki dla pszczółek.
No, no, no.
Co z agregatem? No właśnie, powiedz, czy ten agregat daje radę, czy nie daje.
Daje rady, żeby nie agregat, to tu byśmy zamarz-, zamarzli, byśmy byli bez prądu. No oczywiście, no trochę tam, no trochę nas tam wspomaga, nie?
Bo my jesteśmy off-grid.
Akurat, no na razie. Ale zobaczymy, jak będziemy mieli większy magazyn energii, to może, może i ten agregat nie będzie potrzebny, nie?
No na razie jest potrzebny do piły tarczowej, nie?
Aha.
Bo mamy trochę za mały falownik, nie? Jak będziemy mieli większy falownik, no to w ten czas może i piła będzie chodzić, nie? Bo się silnik stawi na dwieście dwadzieścia, troszkę większy i, i piła tarczowa będzie chodzić y, z, z prądu, ze słońca, nie potrzeba agregatu. Na razie agregat jest potrzebny szczególnie do piły tarczowej, nie? Żeby tam coś przeciąć, uciąć, nie? No wiadomo, nie?
Często włączasz agregat?
No tak to, to tak, no dość często, nie?
Tak?
No jak potrzebuję piłę, no to włączam, nie? No to, no to włączam, wyłączam, nie?
Ale co, tak raz dziennie?
No to no, trzy, cztery, pięć razy, nie?
Mhm, mhm.
Jak sobie docinam tam, nie? Coś, nie? To, to muszę sobie tą piłę uruchomić, nie?
Aha. Czy wykorzystujesz prąd? Bo ja wiem, że tak, ale widzowie mogą tego nie wiedzieć. Co robisz w momencie, kiedy podłączasz agregat, go odpalasz, to co jeszcze?
No jeżeli, jeżeli używam piłę tarczową, no to już nic nie chodzi, tylko piła tarczowa. Ale jeżeli będę używał przecinarkę, nie? Do drewna, no to włączam sobie tam grzałkę zimą, nie? I żeby ciepłą wodę jeszcze ten agregat nagrzewał i jeszcze ładował akumulatory przez prostownik. Znaczy wykorzystuję go na maksa, jak on ma tam te pięć kilowatów, no to trzeba go wykorzystać, żeby on nie, nie chodził luźno. No. Jak prasuje, nie? Jak nie prasuje, no to wyłączam, nie? No i tak, i tak to się przez zimę robiło, nie?
Czyli ciepła woda idzie w tej chwili bez akumulatorów, bez niczego, prosto z paneli.
Bez niczego mamy, teraz jest ciepła woda, bez problemu, nie ma problemu, jest ciepła woda, można się wykąpać, mogę się codziennie wykąpać, nie ma problemu żadnego, nie ma żadnych rachunków, nic mnie nie interesuje, mam swoje, no i można żyć bez sieci.
Totalnie. Nie płacąc żadnych rachunków.
Można. Mamy przykład z Dorotą, bo przez zimę żeśmy przezimowali, nie było problemu, jakoś tam da, da, daliśmy radę. No trochę ten agregat nas wspomagał. Akurat agregat. Jeżeli nie będzie agregatu, będzie kominek.
Też inaczej.
Więc już nie potrzeba tego agregatu, będzie kominek, jak będzie ciepło.
Mhm.
Będzie ciepła woda. No to co?
Mhm.
Prąd tylko potrzebny jest do oświetlenia. No.
To ile trzeba? To niedużo trzeba tego.
To niedużo trzeba, to niedużo trzeba. Także trochę większy magazyn energii i już mamy ten prąd, nie?
W tej chwili jaki masz magazyn?
No dziesięć kilowatów.
Okej.
No, to, to jest malutki, nie?
Dycha. To jest mało. I tutaj, i tutaj na dachu, na domku gospodarczym masz założone, yy, tych paneli jest założone trzy K W.
To jest mało. Tak, trzy, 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 trzy K W, bo tam są jeszcze trzy i tu są na dachu osiem, nie?
trzy trzy.
To razem mamy trzy, trzy K W.
trzy trzy K W, zaraz idziemy, pokażemy. Proszę bardzo. Rysiu razem z Dorotą sto procent off grid.
Tam jest ciepła woda, a tu mamy prąd. A tam mamy ciepłą wodę, nie?
A powiedz mi ty, a od tamtego sąsiada tam, co tam, tam ma ten namiot i tak dalej, tam z tej szopy prąd czasami bierzesz od niego?
No biorę tam od czasu do czasu, żeby, żeby się tak, żeby,
Pobudzić akumulatory.
jo, żeby tak tam nie stały puste, nie? <laughs>
<laughs> Bo warto, war, warto nadmienić, że my tutaj jesteśmy sto procent off-grid w związku z tym, w związku z tym.
Żeby coś tam wykorzystywać, nie? No. sto procent. Mamy wszystko swoje, prąd swój. Oczywiście drewno też ma <laughs> do kominka już przygotowane. Ale bynajmniej, bynajmniej dobre, bo jak to drewno tam leży, to te ptaszki tam sobie gniazdo zrobią w tym drewnie. No. I już jest jakiś pożytek. No chociaż, chociaż te owady będą nałapać. No, te y, ptaszki.
A właśnie, bo pliszka, ple, pleszka
No. No już przyleciały, już są pleszki. Już tu były. Marcin, u ciebie po, po domku biegały też pleszki.
latają. <laughs>
<laughs> No, tak. Oni sobie patrzą, jak gniazdo gdzieś zrobić. No.
A dokładnie, i a poza tym one są z grupy muchołówek. Ja tutaj przez to, że jestem, to się dowiedziałem wiele rzeczy i dowiedziałem się między innymi to, to Dorota mi tutaj chyba mhm.
Tak. Mhm.
też wytłumaczyła, że właśnie, że one zajmują się komarami.
Komarami, tak.
Robią porządek.
Porządek. No.
Jak pszczoły.
A pszczoły żyją.
Żyją? Przeżyły zimę?
Żyją, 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 przezimowały, nie ma problemu. Przezimowały. Już pracują, już przynoszą pyłek. Już przynoszą, już dają sobie radę już.
To co, idziemy, pokażemy jeszcze na koniec tego odcinka, pokażemy, hmm.
No, no.
czym się zajmiemy w następnym odcinku. Zajmujemy się czym? Falownikiem.
Falownikiem. Tak.
Naprawdę bardzo czekaliśmy na ten falownik.
Ten falownik, bo tak, przecinarka, łuparka, pilarka, nie, nie muszę agregatu włączać, nie?
Mhm.
Bo jeżeli
trzy K W, fal, falownik twerda za słaby.
troszkę jest za słaby. Aby był już cztery, to może i by dał rady, nie?
Aha.
No, cztery, pięć. A to jest trzy, trochę mało. No, gdyby się nie budowało, to podejrzewam, żeby on wystarczył. Normalnie funkcjonowanie te trzy K W w zupełności wystarczy, nie?
Mhm.
On wystarczy, ale że my tu używamy tą przecinarkę i to, i tamto, i tarczówkę bym chciał sobie zrobić na dwieście dwadzieścia, więc ten falownik musiał, musi być większy, nie?
No tak.
No, no tak to wygląda.
To co, to idziemy w takim razie do tego falownika?
Falownika, zobaczymy ten falownik.
Tak. I będziemy się za niego zabierali, bo mamy naprawdę ogromną ochotę, żeby go podłączyć.
Zabierali. Podłączyć i sprawdzić, czy faktycznie to zda egzamin, nie?
Tak.
No.
Okej.
O, co tu ona gotuje?
Schody. Co tam? O, proszę. Nie mów mi, że na prądzie gotuje.
Na prądzie! No proszę, no. Rosołek, rosołek na prądzie. No. A ja w własnym prądzie.
W własnym prądzie.
Idziemy do góry.
Idziemy do góry. Rzut okiem.
Rzut okiem, proszę, tu mamy.
Tak.
O kurde.
Dobra, mamy. Proszę bardzo, jest falownik. Tutaj nasi widzowie znają ten falownik doskonale. Proszę bardzo. Tak.
Bardzo dobrze się sprawował.
Jedynie co, to zgodnie z tym, co tutaj pan Michał Twert napisał na tabliczce, <laughs> trzy K W i sto watów, może dwieście więcej i stop.
Mhm.
I więcej nie pójdzie.
Nie.
Po prostu trzy K W.
Po prostu, no trzy K W i tak ma być, przy rozruchu. On, on by może i tam te dwa K W pociągnął, ale przy rozruchu on nie daje rady, nie?
Aha.
No.
A właśnie, bo też warto powiedzieć, że tam, gdzie są silniki,
Silniki yy, elektryczne, tak jak przy uparce jest dwa dwa K W, to yy, trzy K W nie daje rady przy rozruchu.
może nawet sześć ciągnąć w chwili odpalenia.
Tak, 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 tak.
Czyli...
Także on by, on by sobie, on, on daje rady, on jest super. W przyszłości on może być tu, nie? On nie musi być sześć K W. Jeżeli normalnie się mieszka, niepotrzebne jest sześć K W. Jeżeli nie będzie się łuparki używać tam silnika powyżej dwa K W, nie?
Mhm.
To on w zupełności wystarcza, nie?
Mhm.
Bo on zdaje dobrze egzamin, bo nawet i ładnie ładuje, także nie ma problemu. No.
Jak akumulatory? Dają radę?
No. Jo. Akumulatory, jo. No, no jak dają radę, to dają. <laughs> No, mamy pięćdziesiąt, ile? cztery to nie no.
Teraz na akumulatorach w tej chwili?
No, pięćdziesiąt cztery czy pięćdziesiąt pięć.
pięćdziesiąt pięć. pięćdziesiąt pięć.
No, no i dwanaście amper ładuje, nie? I pobieramy, ile żeśmy pobrali dzisiaj kilowatów tam?
trzy dwa.
No, trzy dwa kilowata jest dzisiaj pobrane. No, a godzina jest która? Pierwsza czy dwunasta? No, mamy trzy kilowaty już pobrane, nie?
No tak.
Także to daje rady, ten nie ma problemu, daje rady, nie?
I teraz tak. I proszę bardzo, tutaj mamy falownik. Tak? I jakby ktoś był zainteresowany tym, co tutaj jest w tej paczce, to zapraszamy na kolejny odcinek. A my w takim razie z Rysiem mówimy Wam cześć i czołem.
Cześć, czołem.
Widzimy się <laughs> widzimy się na kolejnej odsłonie.
<laughs>
Kolejną odsłonę poświęcimy, będziemy dedykowali temu, żeby tak, zdjąć ten falownik,
Zamontować ten.
ten. Trzymajcie się w takim razie. Widzimy się na kolejnym odcinku. Cześć.
Dobra, to go demontujemy.